Dzisiaj przychodzę do was z kolejnym horrorem świątecznym pod tytułem Christmas Bloody Christmas. No i miał on niedawno swoją polską premierę, bo na maratonie mikołajkowym. I słuchajcie, dostał nawet polski tytuł, brzmi on Ścięta Noc. Naprawdę całkiem spoko, natomiast czy sam film jest spoko, to zaraz sobie o tym pomówimy oczywiście. Dzisiaj będę gadał bez spoilerów, także zapraszam. Zaczniemy jeszcze od krótkiej polecajki, bo dostałem, słuchajcie, specjalny kod zniżkowy dla was. Jak wiecie, pod spodem są linki do Eneby, z których możecie korzystać i kupować sobie po prostu taniej gierki, karty podarunkowe itd., itd. Natomiast teraz możecie jeszcze dodatkowo zaoszczędzić, ponieważ używając kodu Galeria10, macie go również w opisie, macie dodatkową zniżkę właśnie w postaci 10% na wszystkie gierki, które znajdują się na Enebie. Natomiast, co ważne, musicie koniecznie wejść z mojego linku, to po pierwsze. Po drugie, jakby kod nie działał, to trzeba usunąć z przeglądarki ciasteczka albo po prostu odpalić w trybie incognito tego linka i wtedy na pewno zadziała. I radzę się śpieszyć, ponieważ promocja trwa tylko do 22 grudnia włącznie, czyli do końca dnia. I po prostu już później ten kod nie będzie aktywny, także teraz możecie dodatkowo oszczędzić, bo tam i tak już jest dużo promocji, jeżeli chodzi o takie codzienne po prostu możliwości zakupu różnych rzeczy. Jak dobrze wiecie, święta już za rogiem, więc jest to idealna okazja, żeby skorzystać i jeszcze sobie dodatkowo właśnie na tym oszczędzić. Także jeżeli nie macie pomysłu na prezent, no to wbijajcie do linków, korzystajcie. A tymczasem przechodzimy sobie już do naszego filmu, który jest, słuchajcie, taką terminatorową wersją Mikołaja, ponieważ będziemy mieli tutaj takiego właśnie robo-mecho Mikołaja, który będzie, no, zamiast rozdawać prezenty, jak mówi opis, mordował. Weźmie siekierę do łapy i będzie po prostu trzaskał ofiary, jedną po drugiej. Chociaż tak dużo ich nie będzie. Więc oczywiście mówimy tutaj o slasherze, jakby nie patrzeć. No i jakaś bohaterka, która będzie musiała się stać Final Girl. I jest to, słuchajcie, utrzymane w takim naprawdę mocno retro stylu. Kojarzyć się będzie ta produkcja na pewno z latami 70., 80., jakbyśmy sobie dosłownie na VHS-ie coś odpalili. Mamy takie charakterystyczne ziarno, mamy, słuchajcie, taki też styl prowadzenia kamery, właśnie bardzo oldschoolowy. No i w ogóle bardzo mocno neonowy jest ten film, co w formie jako całość w ogóle kilka tych aspektów bywa na pewnym etapie po prostu męczące. I zaraz wam powiem dlaczego, natomiast tutaj na wstępie warto jeszcze przedstawić twórcę tego filmu, a jest nim niejaki Joe Begos albo Bigos, nie wiem, święta idą, więc może i Bigos by pasował, chociaż niby niekoniecznie, ale czemu nie? No więc jest to gościu, który stworzył kilka filmów w swojej karierze I jest kojarzony właśnie ze specyficznym stylem, natomiast ja widziałem tylko jedną jego produkcję, w zasadzie ostatnią, teraz pomijając tego dzisiejszego Mikołaja, a mianowicie Ekstazę. I był to, słuchajcie, totalnie bez trzymanki horror. Jazda bez trzymanki, taki migoczący światłem, epileptyczny wręcz, słuchajcie, narkotyczny trip. Tylko że tam to było super mocno w konwencji, gdzie po prostu jak ktoś się naćpał, to te wszem i wobec buchające światła i inne cuda, wianki, zabiegi po prostu stylistyczne pasowały do konwencji, która mogła wręcz wymęczać celowo. Natomiast właśnie, wracając do naszego Mikołaja, tutaj świat jest zbudowany tak, że no, jest to jakieś miasteczko, są jacyś bohaterowie i ten mecha Mikołaj ich gania. Tylko w każdym możliwym miejscu, w którym dzieje się akcja tego filmu, jest jakiś neon. Tu jest czerwone światło, tu jest niebieskie, tu jest fioletowe. Normalnie giallo na sterydach. Trochę to jest dziwne, no bo idziesz chodnikiem, a tam wszędzie jakieś paski neonowe. Jedziesz autem, raptem czerwony świeci zza szyby, nie wiadomo dlaczego. Jesteś w mieszkaniu, całe mieszkanie w neonach, mimo że bohaterowie dopiero tam wchodzą. No, nie wiem, kto je włączył, po prostu były całą noc, bo wiecie, święta, choinka, lampki i neony. <laughs> Wszędzie, po prostu no, na pewnym etapie to już masz takie, ale czemu wszędzie są te światła? To już ja rozumiem utrzymanie konwencji i stylu, ale po prostu nie ma to żadnego sensu. Otwierasz lodówkę, a tam neon, kurwa. <laughs> Ale dobra, to nawet nie jest jakimś tam istotnym i ciążącym argumentem nad tą produkcją. Ale może przejdźmy do początku i zróbmy jeszcze zarys fabuły, poza tym mecha Mikołajem. A więc mamy główną bohaterkę o imieniu Tori, no i ona prowadzi sklep. Już nadchodzi godzina zamknięcia, więc no, trzeba zamknąć i zrobić dzidę na chatę, no bo święta są. Ale tak naprawdę poznaje gościa i ma być randeczka z nim. Tylko że 30 minut tego filmu, pierwsze 30 minut, a trwa on godzinę 20, więc niedługo, to jest po prostu gadka szmatka o niczym. To znaczy tam głównie o metalu, można tak to zarysować w wielkim skrócie, więc fajny znowu w tym retro klimacie taki muzyczny też styl dialogowy, niech tak to będzie nazwane, ale jest to tak bardzo przegadane pierwsze pół godziny filmu, że umierałem na tych dialogach od ilości zdań w tym filmie. Oni jakby rapowali tam cały czas gadka, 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 tam nie było sekundy na chwilę oddechu. Po prostu cały czas, słuchajcie, szli, jakby Eminem zrobił jakiś właśnie półgodzinny klip na maksymalnym, słuchajcie, speedzie. I zaczęła mi parować czacha, bo gdyby to chociaż rozwijało jakkolwiek naszą główną postać, czy tą drugą postać tego kolesia, no to jeszcze spoko, coś bym się o nich dowiedział, coś by mi mogło zainteresować, mógłbym później jakoś chcieć którejś z tych postaci kibicować, ale ja mam wrażenie, że reżyser zrobił na odwrót i po to, żebym kibicował Mikołajowi to zrobił, więc chyba jeżeli to było intencją, to zadziałało, ponieważ tak bardzo w dupie miałem, o czym oni rozmawiają i kim są ci ludzie, że aż miło, słuchajcie. No ja uważam, że przez 30 minut się nic o nich nie dowiedziałem. To, że oni tam sobie gadają o kapelach, o bandach, o piosenkach, bla, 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 no spoko. Jak to rozwija postać? Oprócz tego, że ej, oni lubią taką muzę, Nie mam zielonego pojęcia i wymęczyło mnie masakrycznie 30 minut. Natomiast później jest praktycznie stała akcja, bo ta nawalanka jest bardzo dynamiczna, ta pogoń Mikołaj za bohaterami. No to rzeczywiście, to trzyma tempo i to nie nudzi samo w sobie, jeżeli chodzi o taką slasherową, brutalną momentami bardzo rozrywkę. Tylko znowu jest tu spore ale w moim mniemaniu, jeżeli chodzi o postacie, ponieważ przez no spokojnie można powiedzieć większość tego filmu my obcujemy tylko z tą dwójką bohaterów, która, tak jak mówiłem, no mnie nie interesowała wcale. I na chwilę jest tych bohaterów więcej, jak się pojawiamy w domu, ale to jest tak na zasadzie, że bohaterka informuje o zagrożeniu, że Mikołaj gania i po prostu budzi tam ludzi, którzy śpią w chacie i oni są na chwilę i potem już ich nie ma i tak naprawdę biegamy znowu wokół tych dwóch głównych postaci. Także to jest chyba jeden z najgorzej budujących postacie slasher, jaki widziałem, bo nawet nie to, że poznajemy od początku tam, nie wiem, szóstkę i giną po kolei, tylko to jest, słuchajcie, na zasadzie poznajemy dwójkę przez pierwsze pół godziny, później poznajemy kilku na chwilę i później już ich nie ma. Więc to już jest tak bardzo nieistotne, że tylko sama w sobie rozrywka slasherowa tutaj już taka krwista mogłaby dać rzeczywiście jakąś satysfakcję połączona z tym stylem, z dudniejącym soundtrackiem prawie że non-stop. No i jeżeli kogoś to chwyci, to spoko, a wielu chwyciło, bo ten horror ma naprawdę całkiem pozytywne noty, chociażby od krytyków na Rottenach. Nieźle się przyjął. W Polsce też całkiem, całkiem okej przyjmowany, ale oczywiście nie od wszystkich dostał dobre noty, na przykład od widowni już na Rottenach ma słabsze oceny, u nas to jest różnie. Ja uważam, że tak. Formą, trochę tak jak ta ekstaza, o której dzisiaj już wspomniałem, stoi naprawdę fajnie, chociaż to też jest trochę takie, wiecie, no, wyssane z palca to może nie jest odpowiednie słowo do końca, ale tak jak mówiłem, przykład tych neonów, no z dupy. No ale może się podobać. Natomiast forma jest tak bardzo tutaj przytłaczająca, że użycie sformułowania, które użyłem też niedawno w recenzji, zdaje się chyba nawet poprzedniej, gdzie mówiłem o Netflixowej produkcji, no przerost formy nad treścią to nie jest daleko idący wniosek tutaj i ja zaryzykowałbym dalej nawet i nie boję się tego stwierdzenia tutaj użyć. Dla mnie jest to wizualna grafomania. I filmowa grafomania po prostu. Czyli ktoś umie się pobawić całą otoczką, ale jeżeli chodzi o treść tej produkcji, to jest wydmuszka. To są nieistotne dialogi, to są nieinteresujące postacie. To jest nic, co by mogło mnie zaangażować. Mikołaj chodzi pach, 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 pach. Fajnie, brutalnie, ale nic ponadto, więc to jest po prostu taka pustka dla mnie, jedna wielka pustka. Mnie ten film zmęczył, on jest krótki, ja miałem wrażenie, że 6 dni minęło, jak oglądałem. To po pierwsze. Po drugie, Ten mecha Mikołaj. To, że zerżnięte z Terminatora to jedno, ale to jest spoko nawet pomysł, trochę taka nowa wersja laleczki, Chucky się przypomina, gdzie tam też wiecie, mecha laleczka. Okej, to samo w sobie jak najbardziej, w końcu jakiś inny Mikołaj niż typowy gościu. Tylko że widać, że to gościu gra, bo po prostu normalnie po twarzy my wiemy, że to koleś w kostiumie Mikołaja. Ale to jest do tego stopnia dopracowane po prostu ten mecha Mikołaj, że to miało wyglądać, jakby był to po prostu prawdziwy typ, więc chyba o to tutaj chodzi, no bo przez środek filmu się zastanawiałem, czy na pewno tutaj konwencja się nie zmieniła, że na początku widzimy mecha Mikołaja, który z POV zaczyna nawalać, to też fajnie wykorzystane tutaj te ujęcia z perspektywy pierwszej osoby, ale czy twórca nie zapomina w środku, że ej, pokazujemy tego Mikołaja i widzowie będą widzieli przecież, że to typ, a nie, że to robot, ale to po prostu chodzi tak jak w Terminatorze o to najwidoczniej, że to jest tak doprecyzowane w detalach, że nie odróżnisz, czy to jest maska, czy to jest typ. Więc chyba o to chodziło, na końcu się potwierdza, że to rzeczywiście cały czas jest mecha Mikołaj. No więc okej. I teraz jeżeli chodzi o sam ten koncept jeszcze mecha Mikołaja, to jest o tyle fajne, że wiecie, jak mamy slashery, to zawsze morderca dostanie to z shotguna, to nie wiem, nożyczkami go ktoś w łeb, to z bomby 5 razy i zawsze wstaje. I to jest takie, o Jezu, koleś i wstaje, no nie, no powinien umrzeć. A tutaj to ma sens, bo to robot, więc on wstaje, no bo ciężko go udupić. I ci bohaterowie tyle się z nim namęczyć muszą, żeby jakkolwiek, <laughs> słuchajcie, go spróbować ubić, że to jest po prostu piękne. On 1000 razy będzie wstawał. No i to chociaż w tym filmie ma sens, ale jako całość jednak już reasumując, dla mnie to potworna wydmuszka, która po prostu mnie zmęczyła, ale jednocześnie nie wynudziła. To jest taka trochę abstrakcja tego filmu, mam wrażenie. No nie da się na nim zasnąć, pomijając... No nie, pierwsze 30 minut też się nie da zasnąć, bo tak cię bombardują dialogami, że mózg ci paruje. Jak mózg paruje, ciężko zasnąć, ale męczy. Później naprawdę jest cały czas prawie akcja, więc też nie zaśniesz, ale to jest puste. Także jest to o tyle lepsze od takiego jakiegoś typowego średniaka, że no nie jest taki rozwleczony, taki mek, że kiedy się zacznie. To spoko, <laughs> ale no niestety całość nie działa w ogóle w moim mniemaniu. Na mnie nie działa, o tak powiem, że na mnie nie działa. To chyba będzie najlepiej adekwatne stwierdzenie. Nie twierdzę, że ten film nikomu nie wejdzie, nie twierdzę, że to jest jakiś gniot roku, ale do mnie kompletnie nie przemawia ta wizualna grafomania. Ode mnie 4 na 10, tak mogę przyznać taką, a nie inną ocenę, no ale ojej, ojej, dla mnie to jest ojej. No więc to i tak trochę naciągana jest ta czwórka. Jeżeli mieliście okazję oglądać właśnie na maratonie mikołajkowym, no bądź ktoś z VPN-a skorzystał, bo jest to produkcja shudderowa, no to dajcie znać, jak się bawiliście na Mecha Mikołaju na ściętej nocy. Kto nie, dajcie znać, czy zainteresowałem was, żeby coś takiego nadrobić. No i co, kto z was dotrwał do końca, możecie zostawić dzisiaj hashtag Terminator. To <laughs> będzie tutaj akurat bardzo mocno pasowało, także widzimy się w kolejnych materiałach. Będzie jeszcze co najmniej jedna świąteczna recka, być może już ostatnia, bo już kilka było. Zobaczymy, na pewno jeszcze jedna, także trzymajcie się, do zobaczenia. Widzimy się, strzałka.